No hejka, tu Paweł Cegiełka z kanału Paweł Cegiełka i dzisiaj nauczę Cię, jak szybko przeliczać checkouty. Wiele osób początkujących widzę na turniejach, że boją się tego, jakie mają checkouty pozostawione do końca, że kiedy mają jakieś zakończenia, to wyciągałem karteczkę z checkoutami i sobie sprawdzałem na szybko. A dzisiaj zobaczymy sobie, jak na szybko policzyć każdy checkout takimi jakimiś uniwersalnymi metodami, które nigdy Was nie zawiodą. Może nie są najlepsze, ale zanim załapiecie tą praktykę i będziecie znali każdy, każde zakończenie na pamięć, to takie szybkie liczenie finiszu Wam się na pewno przyda. Żeby mieć trochę matematycznego wyzwania, będziemy sobie losowali generatorem losowych liczb. Ustawiłem przedział od czterdziestu jeden do dziewięćdziesięciu dziewięciu, bo uznajmy, że finisze powyżej stu na razie nas nie interesują. Niech to będzie materiał skierowany do osób zupełnie początkujących. Nie ma czym rzucać. No, wie pan, ja żebym się nawet tak obudził i pomyślał se, żeby tak se co porzucać, ale żebym se doszedł do wniosku, że, że no nie ma czym. Racja. W ogóle jakoś tak nijak dzisiaj jest. Pan też to czuje? No. No. Pogoda jakaś taka niewyraźna. W ogóle ciśnienie, wie pan. Takie jest, wie pan, że, że tak właściwie to nie wiadomo, w co się ubrać. Czy to jest ciepło, nie wiadomo, czy to, czy, czy to zimno. Nie wiadomo, jak się, się ubrać, wie pan. Szczerze? Nowe lotki za mną chodzą od rana. A za mną od wczoraj. Normalnie kupiłbym sobie jakieś nówki jak człowiek. Kupiłby se pan? Łaj, ale wie pan, trochę jest za drogo. Ile jest rabatu? E no, nie przesadzaj pan. Z kodem CEGLA pięć procent taniej. No rzeczywiście pięć procent rabatu. Jak to wszystko teraz tanieje. No to co? No wie pan co, no, no ja właściwie to nie widzę takich przeciwwskazań, no tylko, że wie pan, tak delikatnie, jedne tylko, żeby rozgonić chmury. No jasne, pewnie. Tylko te jedne lotki, nie żadne ordynarne kupowanie, tylko na GoDarts. A jak na GoDarts, to bardzo proszę. Wejdź na GoDarts, przejdź do zakładki sklep, wybierz jedne spośród tysięcy artykułów, potem przejdź do koszyka, kliknij zamówienie, uzupełnij swoje dane i kliknij jeden bardzo ważny przycisk, czyli pole do wprowadzania kodu rabatowego, po czym wpisz kod CEGLA. Wykorzystaj kupon i wtedy ty masz taniej i ja mam fajniej. Więc od razu naszym pierwszym checkoutem jest dziewięćdziesiąt dziewięć. I przy dziewięćdziesiąt dziewięć mamy od razu troszeczkę trudniej, bo to jest finish, który jak widzicie jest nieparzysty. A skoro mamy finish nieparzysty, to zobaczmy sobie, co stałoby się, gdybyśmy rzucali w największą wartość nieparzystą, czyli dziewiętnastkę. Czyli to taka pierwsza metoda. Mamy każdy finish, zobaczmy, co się stanie po rzuceniu albo dwudziestki, albo dziewiętnastki. Mamy dziewięćdziesiąt dziewięć, rzucamy dziewiętnastkę, wychodzi nam osiemdziesiąt punktów do końca. Rzucamy potrójną dziewiętnastkę, bo akurat trafiliśmy, zostają nam punkty czterdzieści dwa. Czyli widzimy już, że zostają nam takie w miarę wygodne finisze, bo osiemdziesiąt od razu nam się matematycznie do głowy, yy, do głowy przychodzi myśl, że to chyba możemy skończyć dwudziestkami. Więc mamy osiemdziesiąt, możemy rzucić albo sześćdziesiąt i wtedy zostaje nam dwadzieścia do końca, albo rzucić pojedynczą dwudziestkę i wtedy zostanie nam do końca sześćdziesiąt, dorzucić kolejną podwójną, kolejną pojedynczą dwudziestkę i wtedy w kolejnej kolejce zostać już na topie. A jeśli zostaje nam czterdzieści dwa, to mamy tutaj metodę, którą zawsze poleca Miłosz, <laughs> czyli rzucamy w sektor szóstka albo dziesiątka, niezależnie który trafimy. Trafimy w szóstkę, zostaje nam trzydzieści sześć punktów, czyli podwójna osiemnastka. Trafimy w dziesiątkę, zostaje nam, y, punktów trzydzieści dwa, czyli podwójna szesnastka. I to jest taka pierwsza metoda szybkiego przeliczania checkoutów, którą, y, którą powinniście sobie załapać. A druga metoda, już zmazuję, ale mi się głos załamał. Dobra, to drugie nagranie. Drugą metodę użyjemy sobie, e, metodę sprzyjających checkoutów, tak ją nazwijmy, bo wcześniejsza metoda możemy ją nazwać metodą sprzyjającego tripla, bo nie patrzymy, co chcemy zostawić, patrzymy, co chcemy rzucić, żebyśmy mieli jakieś zakończenie. Albo sześćdziesiątkę, albo dziewiętnastkę, czyli te najpopularniejsze, e, najpopularniejsze potrójne. Teraz chcemy zobaczyć, co chcemy zostawić. Więc mamy dziewięćdziesiąt dziewięć punktów i mamy do tego trzy lotki. Tutaj będziemy mieli pierwszą lotkę, drugą lotkę i tutaj trzecią lotkę. Już mamy sobie taki mały graf. Jak ktoś się interesuje informatyką, to pewnie łatwiej mu będzie tak załapać. Co chcemy sobie zostawić? Chcemy sobie zostawić punktów trzydzieści dwa albo punktów czterdzieści. To są takie dwa, dwa najprostsze rozwiązania, które chcemy. Czyli co musimy zrobić, żeby z dziewięćdziesięciu dziewięciu zostało nam trzydzieści dwa albo czterdzieści? Prześledźmy ten graf od tyłu. W tych dwóch rzutach, żeby zostało nam trzydzieści dwa, musimy zdobyć punktów dziewięćdziesiąt dziewięć minus trzydzieści dwa, sześćdziesiąt siedem punktów. Dobra, czyli ta, te dwa rzuty muszą mieć łączną wartość sześćdziesięciu siedmiu. Te dwa rzuty, żeby zostawić nam czterdzieści, muszą mieć łączną wartość pięćdziesięciu dziewięciu punktów. Dobra, czyli tutaj, żeby uzyskać pięćdziesiąt dziewięć punktów, możemy sobie wpisać takie wartości, jak na przykład pięćdziesiąt siedem, potrójną dziewiętnastkę i pojedynczą dwójkę. Możemy też wpisać sobie pojedynczą dziewiętnastkę i czterdziestkę, czyli podwójną dwudziestkę. Możemy taką kombinacją. Możemy iść w zupełnie jakieś inne obszary. Może zaczniemy od środków. Czyli rzucimy sobie zielony środek, to jest dwadzieścia pięć punktów i zostaje nam trzydzieści cztery, czyli rzucamy sobie podwójną siedemnastkę. To taka trochę szalona droga, ale czemu nie?
A trafimy czerwony środek, no to wtedy rzucamy pięćdziesiąt i dziewiątkę. Czyli też już mamy ułatwione zadanie. I możemy sobie takie różne checkouty w taki sposób tą metodą sprzyjającego checkoutu przeliczyć. Tak samo liczymy drogę na trzydzieści dwa, mamy rzucić sześćdziesiąt siedem, czyli najprościej czerwony środek siedemnaście. Tak podpowiada nam najprostsza matematyka, ale niekoniecznie najprostsze rzucanie. Możemy rzucić sześćdziesiątkę, no już trochę zamazałem sobie widać, sześćdziesiątkę i siedemnastkę, sześćdziesiątkę i siódemkę. Możemy rzucić potrójną dziewiętnastkę, pięćdziesiąt siedem i dziesiątkę. Takie drogi możemy sobie obrać. Ale co, co jak się pomylimy? Co jak się pomylimy przy tym dziewięćdziesiąt dziewięć? Chcieliśmy rzucić czerwony środek, bo tam jest największa losowość. Chcemy czerwony środek, rzucamy jedną lotkę i tą jedną lotkę trafimy w piątkę. Zostają nam punkty dziewięćdziesiąt cztery. I wtedy musimy sobie zadać jedno fundamentalne pytanie. Czy mamy z tego jakąś podwójną? Czyli znowu najłatwiej. Wtedy już wrócić do pierwszej metody. dziewięćdziesiąt cztery, chcemy zostawić podwójną, to jest liczba parzysta. Odejmijmy sześćdziesiąt. Odejmujemy sześćdziesiąt, zostaje nam trzydzieści cztery. Czyli jest jakaś parzysta. Odejmujemy inną parzystą, pięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt cztery odjąć pięćdziesiąt cztery, zostaje czterdzieści. No okej, to też jest finish. Czyli możemy rzucać potrójną osiemnastkę albo potrójną dwudziestkę. Z takich najszybszych obliczeń. Dobra, to teraz pokażę Wam zakończenie, żeby nie było samego gadania. Nie mam pojęcia, czemu zacząłem od góry tarczy. A jak widzieliście, dziewięćdziesiąt dziewięć, trafiłem w piątkę, zostało dziewięćdziesiąt cztery, odjąć czterdzieści, pięćdziesiąt cztery. Czyli potrójna osiemnastka, trafiona, zostaje czterdzieści, więc to. dziewięćdziesiąt dziewięć mamy zakończone, czyli teraz przechodzimy do drugiego losowania, zostaje nam pięćdziesiąt siedem. I tu sprawa jest o niebo łatwiejsza. Bo mając pięćdziesiąt siedem, znowu możemy sobie wrócić do naszej pierwszej metody, czyli metody tego, jakie pole chcemy rzucać, żeby doprowadzić do podwójnej. Mamy wartość nieparzystą. Nieparzysta, czyli od razu patrzymy na dziewiętnastki. pięćdziesiąt siedem odjąć dziewiętnaście pozostawia nam trzydzieści osiem, czyli podwójną dziewiętnastkę. Podwójną dziewiętnastkę nie każdy koniecznie lubi, a też mając dwie lotki w ręku nie chcemy za bardzo doprowadzać do sytuacji, żeby rzucać podwójne tam, gdzie są liczby nieparzyste. No a dziewiętnastka jest nieparzysta. Czyli chcemy raczej doprowadzić do sytuacji, żebyśmy mieli coś innego. No to zbadajmy sobie inną podwójną, e, inną nieparzystą. Mniejsza, mniejsza podwójna, mniejsza nieparzysta od dziewiętnastki, siedemnastka, czyli odejmujemy siedemnaście i zostaje punktów czterdzieści. No punktów czterdzieści to już jest wartość idealna, którą chcemy zakończyć. Czyli wniosek prosty, rzucamy siedemnastkę, zostaje nam czterdzieści.
Na pięćdziesiąt siedem mamy też taką nieco bardziej szaloną drogę, bardzo nieodpowiedzialną, nie polecam. dwadzieścia pięć i wtedy zostaje nam trzydzieści dwa punkty, czyli podwójna szesnastka, a z tego nie korzystamy. I pięćdziesiąt siedem naszą drugą metodą, czyli znowu rysujemy sobie taki graf. Chcemy zostawić sobie czterdzieści albo trzydzieści dwa. Czyli co musimy rzucić, żeby nam to zostało? Żeby zostało nam czterdzieści punktów, musimy rzucić punktów siedemnaście tymi dwiema, pierwszy, dwiema pierwszymi lotkami. No ale że siedemnaście jest wartością, którą możemy rzucić jedną lotką, no to staramy się jedną lotką. Ale znowu spójrzmy na tarczę. Koło siedemnastki jest trójka i dwójka. Co jak trafimy trójkę? No zostaje nam pięćdziesiąt cztery punkty, musimy rzucić czternastkę. Jeśli trafimy dwójkę, zostaje nam punktów pięćdziesiąt pięć, musimy trafić piętnastkę. Naj, najoptymalniej będzie rzucić siedemnastkę, ale jeśli noga nam się powinie, dwa i piętnaście powinno być też ok.
I okej. I okej. Tak, ja to muszę zaakceptować.
Jeśli chcemy rzucać trzydzieści dwa, musimy rzucić punktów dwadzieścia pięć. No i to jest właśnie ta droga, której bym Wam nie polecał, bo możecie rzucić jedną lotką zielony środek. Ale czy koniecznie chcielibyście to robić? No raczej nie. Raczej trzydzieści dwa sobie zostawiacie po tym, jak rzucicie coś niefajnego. Czyli na przykład rzucacie siedemnastkę, żeby ustawić się na topa i trafiacie potrójną trójkę, czyli zostaje Wam punktów czterdzieści osiem. No czyli zapiszmy sobie dziewięć punktów, bo spudłowaliście. dziewięć minus pięćdziesiąt siedem daje Wam czterdzieści osiem. Żeby czterdzieści osiem zostawiło Wam trzydzieści dwa, musicie rzucić szesnaście. Trafiacie potrójną dwójkę, czyli sześć punktów. Tak też może Wam lotka zejść czasami. Co wtedy Wam zostaje? sześć minus pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt jeden. Żeby zostawić trzydzieści dwa, musimy rzucić punktów dziewiętnaście. To też taka kolejna raczej prosta droga. pięćdziesiąt siedem jest takim prostym i przyjemnym raczej przykładem. No jest wartością, która nam nie przeszkadza, jeśli ją zostawimy. Bo rzucając siedemnastkę, a właśnie jeszcze jeden przykład. Chcemy sobie zostawić czterdzieści, a pierwszą lotką trafiamy potrójną siedemnastkę, czyli pięćdziesiąt jeden punktów. Co nam zostaje? No wiadomo, sześć. Żeby rzucić sześć, musimy mieć podwójną trójkę, chociaż też niektórzy rzucają tak, że rzucają wtedy pojedynczą dwójkę i podwójną dwójkę. I teraz przed nami pięćdziesiąt siedem. pięćdziesiąt siedem od dziewiętnastek, dziewiętnaście zostaje nam trzydzieści osiem. No niekoniecznie. Chcemy się ustawić na topa. pięćdziesiąt siedem odjąć czterdzieści, musimy rzucić siedemnastkę. Ok, to nam pasuje. Yo, yo, yo! trzydzieści dwa, y, pięćdziesiąt punktów. pięćdziesiąt punktów to jest coś, co powinniście zawsze mieć w głowie, bo pięćdziesiąt jest bardzo często rzucane. Więc zobaczmy sobie. pięćdziesiąt jest parzyste, więc dziewiętnastki raczej nie chcemy rzucać. Więc patrząc od najwyższych, chcemy rzucić dwudziestkę. Rzucamy dwudziestkę, Zostaje nam punktów trzydzieści, czyli podwójna piętnastka. Czy to nas zadowala? No tak niespecjalnie, więc szukamy wtedy już innej drogi. Skoro jest parzysta i nie chcemy rzucać dwudziestki, no to pewnie najlepiej będzie rzucać w osiemnastki, bo osiemnastki są najwyższe po dwudziestce. Osiemnastka zostawia nam punktów trzydzieści dwa. No czyli od razu możemy sobie pomyśleć, że idealnie trzydzieści dwa jest ok. Ewentualnie, jeśli ktoś jest bardzo, bardzo zaznajomiony z czerwonym środkiem, to może użyć jednej lotki i trafić bezpośrednio w niego. No i pięćdziesiąt drugą metodą, tutaj zapisałem checkouty, które już były do tej pory, żeby się żaden nie powtórzył. pięćdziesiąt, chcemy zostawić czterdzieści i chcemy zostawić trzydzieści dwa. No czyli znowu odejmujemy sobie pięćdziesiąt minus czterdzieści, musimy rzucić punktów dziesięć. pięćdziesiąt minus trzydzieści dwa, musimy rzucić punktów osiemnaście. No i tak jak w omówionym wcześniej przykładzie, rzucając osiemnaście, mamy już ustawienie na podwójną szesnastkę i tu nie ma co się rozwodzić. Koło osiemnastki możemy też trafić w jedynkę, wtedy zostaje nam punktów czterdzieści dziewięć. No ale osiemnaście minus jeden, czyli musimy rzucić jeszcze siedemnaście punktów. siedemnaście na dole tarczy, prosta sprawa. osiemnaście, trafiamy czwórkę, wtedy już troszkę bardziej skomplikowanie się robi, bo żeby, żeby z czwórką sobie poradzić, zostaje nam czterdzieści sześć punktów, a jeśli chcemy ustawić się na trzydzieści dwa, no to już musimy zejść na drugą stronę tarczy i rzucić czternastkę, a czternastka nie zawsze wszystkim wychodzi. Ja na przykład jestem zawodnikiem, który często pudłuje czternastki, więc przy czterdziestu sześciu punktach nigdy się nie ustawiam na trzydzieści dwa, dlatego. Jeśli mamy pięćdziesiąt punktów i chcemy rzucać topa, to wtedy musimy rzucić punktów dziesięć.
Pan porucznik to jednak fachowiec.
I tutaj też nie ma większych kombinacji, bo dziesiątka to dziesiątka. Ewentualnie koło dziesiątki jest szóstka. dziesięć minus sześć pozostawia nam cztery punkty do rzucenia, czyli też dosyć wygodnie, bo musimy przejść trochę do góry. A też jeśli spróbujemy czwórkę, to wtedy rzucamy single osiemnastkę i mamy niefajny finish, ale finish nam zostaje. Czyli trafiamy czwórkę, sorry, trafiamy szóstkę i potem musimy dorzucić jeszcze czwórkę. No a jeśli się pomylimy i dorzucimy piętnastkę, no to już o topie możemy zapomnieć, ale dorzucając piętnaście punktów zostaje nam trzydzieści pięć, a mając trzydzieści pięć powinniśmy już automatycznie pomyśleć o rzucaniu podwójnej szesnastki, czy piętnaście odjąć trzy punkty, czyli musimy dorzucić trójkę, albo po prostu trzydzieści pięć minus trzy daje trzydzieści dwa. Top już był, więc wybieramy osiemnastkę. dziewięćdziesiąt dwa punkty! dziewięćdziesiąt dwa są takie całkiem ciekawe matematycznie. Ja bardzo lubię, bo jest, jest to bardzo prosty finish pod względem matematycznym. Mamy dziewięćdziesiąt dwa, rzucamy sprzyjającą nam sześćdziesiątkę i zostaje nam punktów nie inaczej, trzydzieści dwa. Trafiamy singlową dwudziestkę Wtedy zostają nam punkty siedemdziesiąt dwa, a mając siedemdziesiąt dwa możliwości już mamy multum, ale załóżmy, że zostajemy na tym sektorze dwudziestek, rzucamy kolejną lotkę w dwudziestkę, bo możemy. Wtedy trafiamy sześćdziesiąt, zostaje nam dwanaście punktów do końca, czyli podwójna szóstka, a jeśli trafimy singlową dwudziestkę, zostaje nam pięćdziesiąt dwa, czyli naszym zadaniem jest dorzucić, dorzucić jeszcze jedną dwudziestkę. I w sprzyjających nam singlach albo triplach mamy już sprawę zamkniętą, więc przechodzimy do drugiej metody. Mając trzydzieści dwa, brakuje nam punktów sześćdziesięciu, żeby uzyskać dziewięćdziesiąt dwa, czyli tymi dwiema lotkami albo jedną chcemy rzucić sześćdziesiąt dwa punkty. Żeby zostało czterdzieści, musimy rzucić punktów pięćdziesiąt dwa. No już widzimy, że przy takich scenariuszach, kiedy widzimy, że jest jakaś okrągła, dartersko okrągła, bo dartersko okrągłe jest też pięćdziesiąt siedem, bo jest potrójną dziewiętnastką, albo pięćdziesiąt jeden. Jeśli widzimy taką liczbę sześćdziesiąt, to wtedy musi-, musimy rzucić tylko potrójną dwudziestkę i nie powinniśmy komplikować sprawy z tym w ogóle zakończeniem. Ale załóżmy, że bardzo nam na nim zależy. No to wtedy w scenariuszu rzucamy dwudziestkę i zostają nam siedemdziesiąt dwa punkty. Żeby z siedemdziesięciu dwóch uzyskać czterdzieści, brakuje nam trzydziestu dwóch. Gdzie trzydzieści dwa znajdziemy na tarczy? No tylko na tym polu, więc musimy rzucić kombinację double, double. Czy tego chcemy? No niekoniecznie. Yy, jedyną taką, nie wiem czy też sensowną drogą do rzucania dziewięćdziesięciu dwóch mogłoby być osiemnaście? A nie, bo osiemnaście nam zostało trzydzieści dwa. Nie, nie, tu nie ma, tu nie ma. Tu nie ma fajnej drogi. Już widzimy, że jest liczba pięćdziesiąt dwa. pięćdziesiąt dwa w dwóch lotkach będzie nam bardzo niewygodnie rzucić. Więc od razu drogę na topa wykluczamy. Więc mamy dziewięćdziesiąt dwa, musimy pogodzić się z losem, że rzucać będziemy podwójną szesnastkę. Chcemy rzucić sześćdziesiąt punktów, no to oczywiście sześćdziesiąt, dwadzieścia plus czterdzieści, to jest bardzo proste matematycznie, ale co jeśli trafi nam się coś innego? Trafiliśmy piętnastkę. Skoro trafiliśmy piętnastkę, to punktów nam zostaje siedemdziesiąt siedem. Żeby z siedemdziesięciu siedmiu zrobić trzydzieści dwa, to nie jest tak łatwo policzyć. Dużo łatwiej jest policzyć sześćdziesiąt minus piętnaście. sześćdziesiąt minus piętnaście to czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, czyli potrójna piętnastka. To jest dosyć, yy, dosyć taka ładna kombinacja. piętnaście plus czterdzieści pięć to takie kwadrans plus trzy kwadransy daje godzinę, coś takiego. Yy, ale jeśli trafimy w, w coś mniej przyjemnego, czyli trafimy w potrójną jedynkę, tak, czyli trzy punkty, no to wtedy zostaje nam punktów osiemdziesiąt dziewięć, a osiemdziesiąt dziewięć w sumie ch-, wydaje, nie wiem, u mnie tak było na przykład, to jest taka wartość, która się mocno wbija w pamięć. Czyli żeby skończy-, żeby osiemdziesiąt dziewięć zakończyć, powinniśmy rzucić potrójną dziewiętnastkę i podwójną szesnastkę. trzy plus pięćdziesiąt siedem, które tu sobie wpiszemy, zostawia nam sześćdziesiąt. I to jest prosta, yy, prosta dosyć sprawa z tą matematyką.
Dwa plus dwa.
Sześć.
Jeśli trafimy pojedynczą jedynkę, to już tutaj musimy wrócić do drogi na czterdziestki, bo wtedy zostaje nam punktów dziewięćdziesiąt jeden. Żeby skończyć dziewięćdziesiąt jeden, powinniśmy rzucić potrójną siedemnastkę i topa. Czy to jest takie łatwe do skojarzenia? Nie wiem, bo czy nowy zawodnik myśli, że potrójna siedemnastka to pięćdziesiąt jeden tak automatycznie? No raczej nie. Więc dziewięćdziesiąt jeden możemy też rzucić tak metodą po prostu rzucania nieparzystych, pięćdziesiąt siedem w podwójną siedemnastkę. Ale nie załamujmy się, bo czasem, czasem zawodnicy odpuszczają, jak widzą dziewięćdziesiąt kilka czy tam sto punktów i mają dwie lotki, to nadal jest do skończenia. Ja najwięcej wysokich checkoutów rzucałem właśnie jak dopiero zaczynałem, bawiłem się grą
Paradoksalnie to głównie dieta, proszę pani.
i wtedy, wtedy ładnie wchodziły, bo po prostu rzucałem sobie w jakąś potrójną i podejścia były. Mamy zakończenie. dziewięćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt i trzydziestka dwa. I ostatnie losowanie. Ziuburuburu. osiemdziesiąt dziewięć, już przeze mnie przed chwilą omawiane. Ale dobra, osiemdziesiąt dziewięć jest ciekawe matematycznie, więc już sobie prezentujemy. osiemdziesiąt dziewięć. Od razu korzystamy z metody, z metody nieparzyst-, z metody pierwszej, czyli sprzyjającej pojedynczej, potrójnej. Rzucamy w dziewiętnastki. I to absolutnie zawsze. Ja też samo się na myśl nasuwa, no bo dziewiątkę mamy tutaj, więc od razu mózg kojarzy z dziewiętnastką. dziewiętnaście rzucamy, trafiamy w pojedynczą, zostaje nam punktów siedemdziesiąt. Rzucamy w potrójną, zostaje nam punkty trzydzieści dwa, czyli tu już kończymy drogę i to rzucamy. Zostaje nam siedemdziesiąt. siedemdziesiąt to musi wejść nam tak w nawyk, że mm, parzysta siedemdziesiąt, rzucamy single dwudziestkę i zostaje nam do końca punktów pięćdziesiąt, czyli mamy podwójną. Spełniliśmy nasz cel, rzucając dwie, y, sprzyjające pojedyncze. Czy siedemdziesiąt można rozwiązać inaczej? Y, mając dwie lotki nie, mając trzy, mając trzy lotki tak. Bo jeśli podchodzimy do tarczy, mamy siedemdziesiąt, to wtedy możemy myśleć o większej ilości możliwości, ale zakładając ten scenariusz, że mamy tylko dwie lotki, no to powinniśmy się skupić na tym, żeby dwadzieścia punktów dorzucić i zostawić sobie pięćdziesiątkę. Ewentualnie dorzucamy sześćdziesiąt punktów, bo trafiliśmy w potrójną i zostaje nam dziesięć, czyli podwójna piątka. Z mojego doświadczenia podwójna piątka jest na początek całkiem wygodna, bo jest obok topa, więc ucząc się rzucać topa, bo to najpopularniejsza wartość, automatycznie też rzucamy z tej racji, że jest obok topa i dlatego, że rzucając dwu-, czterdzieści pudłując do środka, rzucamy czterdzieści, dwadzieścia i dziesięć, czyli podwójna dwudziestka, dwudzie-, podwójna dziesiątka i podwójna piątka. Ale teraz wybitnie małe napisałem, no ale trudno, będzie trochę maczek. Yy, osiemdziesiąt dziewięć, chcemy dorzucić trzydzieści dwa, czyli możemy sobie przeliczyć, że na ty-, w tych dwóch lotkach musimy rzucić punktów pięćdziesiąt siedem. Chcemy zostawić czterdzieści, musimy przeliczyć, że chcemy rzucić punktów pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści dziewięć. Jak to dorzucić? Yy, pięćdziesiąt siedem, no to prosta sprawa, potrójna dziewiętnastka. No ale właśnie, rzucamy pojedynczą dziewiętnastkę. Rzucamy dziewiętnaście punktów i koniecznie chcemy na to trzydzieści dwa. No to pięćdziesiąt siedem odjąć dziewiętnaście, trzydzieści osiem punktów, czyli podwójna dziewiętnastka. Tutaj możemy też tak pomyśleć. Skoro musieliśmy rzucić trzy, trzy dziewiętnastki, rzuciliśmy jedną, to musimy dorzucić jeszcze dwie. Czyli dorzucamy sobie albo taką tą drogę obok, tak damy. Rzucamy sobie dziewiętnaście, dziewiętnaście i w kolejnej kolejce kończymy, albo kończymy w tej kolejce, dorzucając trzydzieści osiem. To jest taka z tych opcji bardziej ryzykownych. Yy, Żeby zakończyć dziewiętnaście, to właśnie ta pierwsza metoda nam przychodzi do głowy, kiedy zostaje nam siedemdziesiąt, to już nie patrzymy na to, że chcemy mieć trzydzieści dwa, tylko patrzymy na to, jakie mamy sprzyjające pojedyncze. Mm, inaczej pięćdziesiąt siedem możemy zacząć, y, od siedemnastek, ale siedemnastki dorzucając pięćdziesiąt jeden zostawiają nam, e, oczywiście double dziewiętnastkę. Dorzucając pojedynczą mamy za to kombinację siedemdziesięciu dwóch punktów, czyli top i trzydzieści dwa. Można tak zrobić.
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.
Czy polecam? E, przejdźmy do drugiej drogi. E, czterdzieści, czterdzieści dziewięć punktów chcemy rzucić. No to tutaj znowu najbardziej sprzyjająca jest dziewiętnastka. Zostaje nam trzydzieści punktów. Żeby rzucić trzydzieści punktów, mamy po prawo takie dwa fajne sektory. Potrójna dziesiątka albo podwójna piętnastka. Właśnie z tego korzystamy, że one są dosyć blisko i często jeśli się pomylimy w stresie, to nie wychodzi aż tak źle. Czyli dorzucamy sobie trzydzieści punktów. Inaczej na topa się możemy ustawić z osiemdziesięciu dziewięciu? No tak realnie to nie. Ewentualnie można jeszcze próbować jakichś różnych kombinacji. Na przykład mm, na przykład potrójną trzynastkę i dziesiątkę. O, to, to może być ciekawa kombinacja. Też tych dziwnych i niepolecanych. Y, możemy potrójną dziewiątkę i podwójną jedenastkę. Nie, nie róbcie tego w domu. Y, czterdzieści dziewięć, no to raczej tylko dziewiętnaście i trzydzieści. No ale już ustaliliśmy przed chwilą, że no mając możliwość jednak ustawić się, wolimy dorzucić tą dwudziestkę i dostać szansę na środku, niż ryzykować potrójną i nie mieć pewności dostania tej szansy. No bo jednak mamy większą pewność, że rzucimy konkretny pojedynczy sektor, a nie sektor podwójny. Yy, ale załóżmy, że rzucamy trzydzieści punktów i nie trafimy potrójnej.
Wtedy trafiamy dziesiątkę, dorzucamy jeszcze dwudziestkę, jesteśmy ustawieni na topie. Trafiamy piętnastkę, dorzucamy jeszcze piętnastkę, jesteśmy ustawieni na topie. Trafiamy szóstkę, sprawa się troszeczkę komplikuje, bo zostaje nam punktów sześćdziesiąt cztery, ale mając sześćdziesiąt cztery korzystamy z tych możliwości, że bardzo wygodne matematycznie są, są szesnastki, bo sześćdziesiąt cztery w szesnastkę daje nam czterdzieści osiem, w ósemkę pięćdziesiąt sześć, no czyli wartości, które ustawimy ponownie rzucając w ten sektor. A jeśli trafimy potrójną, to sześćdziesiąt cztery odjąć czterdzieści osiem zostawi nam podwójną ósemkę, sześćdziesiąt cztery odjąć triple osiem zostawi nam pożądanego przez nas topa. I to już wszystko z matematycznych. Jest! Dobra, ja już jestem po zakończeniu wszystkich finiszy. No i jak widzieliście, w darcie nie ma skomplikowanych finiszy, jest tylko nasza głowa, która szuka wszystkich możliwych dróg, żeby sobie te finisze utrudnić. Jeśli jesteście naprawdę początkujący i macie problemy w ogóle z, jeszcze z darterską matematyką, no to wtedy pomyślcie sobie napro-, najprościej. Chcemy zostawić zawsze czterdzieści albo trzydzieści dwa punkty i wtedy zostawiając sobie jakikolwiek finisz, odejmujcie czterdzieści i zobaczcie, ile punktów Wam zostało do rzucenia w dwóch lotkach. Takie najprostsze wybory warto zawsze podejmować. Cieszyć się grą przy tarczy. A po więcej darterskiej matematyki bardziej konkretnej <laughs> zapraszam do Miłosza.